Tarararam, pam, pam.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Na wstępie dziękuję za wszelkie wpłaty, które zrobiliście na lokomotywę Kubusia. Ja od siebie również dołożyłem swoje trzy grosze. No i łącznie będzie tego ponad sześć tysięcy, także myślę, że na początek bardzo fajnie. A dlaczego na początek? Dlatego, że dziś oficjalnie chciałbym się podzielić z Wami naszym projektem fundacyjnym. I oprócz tego, że nie jest to zwykła fundacja, o czym zaraz, to dzisiaj chciałem powiedzieć, jak na cztery sposoby możesz kompletnie bezpłatnie, ale efektywnie pomagać na przykład naszej fundacji, ale to się tyczy też innych, innych zbiórek, innych fundacji. Co możesz robić? Po pierwsze, poniżej masz link do naszej grupy na Facebooku. To jest grupa e, nasza fundacyjna. Zajmujemy się pomaganiem e, Dominikanie i Wenezueli, a właściwie głównie dzieciom i rodzinom, które tam zamieszkują. E, I e, jest to o tyle dziwna fundacja, e, o czym już mówiłem na Facebooku, że e, zarówno nasz prawnik, jak i notariuszka e, mówili otwarcie, że to wygląda jak wał, że to jakoś tak dziwnie, że chcemy pomagać, a my mamy taką strategię, że, że całość pieniędzy, jaką otrzymujemy, dajemy na, na cel, na słuszny cel, a jeżeli potrzebujemy polecieć na Dominikanę albo do Wenezueli, albo kupić lustrzankę, albo zrobić e, nawet kampanię na Facebooku, rekla- e, która będzie reklamowała naszą fundację, to to wszystko idzie z naszych pieniędzy, czyli założycieli fundacji, czyli mojego wspólnika Maćka i mnie. E, chociaż jak Karol, jak Karol, jak to oglądasz, to pewnie też się dorzucisz coś. E, to jest nasz, nasz trzeci wspólnik. E, także myślę sobie, że fajnie, że cel jest jasny i klarowny, czyli pomaganie. E, dlaczego Dominikana i Wenezuela? Ano dlatego, że tam jedna złotówka daje realną wartość. Tam e, jest skrajna bieda, tam naprawdę ludzie czasem nie mają na buty, na jedzenie, na, na podstawowe rzeczy. I teraz właśnie zaczynamy od Wenezueli, tam budujemy im farmę. Dlaczego farmę? Dlatego, że jeżeli dalibyśmy im po prostu hajs, dali im po prostu ubrania, dali im po prostu jedzenie, to to jest taka pomoc doraźna. Wolimy dać wędkę, żeby oni sobie sami złowili oczywiście wegańską rybę. I takim narzędziem właśnie jest farma. Oni tam będą mogli stworzyć swoje miejsca pracy, będą mogli produkować żywność, którą będą jeść i sprzedawać dalej. Także myślę, że pomysł jest ok, to jest właśnie efektywny altruizm. No i teraz jak ty możesz pomagać kompletnie bez pieniędzy? No bo ja wiem, że, że część z was pomaga i to jest fajne i, i za chwilę, za chwilę też o tym powiem, jak można pomagać kasą, ale można też pomagać w inny sposób. Mamy tą, tą grupę fundacyjną, o której, o której ci przed chwilą mówiłem, link jest poniżej, link też jest w przypiętym komentarzu pod tym filmem i tam, wyobraź sobie, robimy licytację. Licytację różnych fajnych rzeczy i e, ta piłka w momencie, kiedy będziemy mieć już... Ach, chciałem się tutaj włączyć na hama, ale to by nie było mądre. Ta piłka, ta piłka e, podpisana e, własnoręcznie przez e, najlepszego polskiego zawodnika, jednego z najlepszych zawodników na świecie, czyli Roberta Lewandowskiego, jest na aukcji, na aukcji charytatywnej właśnie na naszej grupie. E, I w momencie, kiedy nasza grupa spuchnie do stu, do tysiąca osób, to wtedy ta piłka właśnie odpalamy tą aukcję. Na razie tylko pokazujemy, że ta piłka jest i że niedługo będzie w licytacji, także będziesz mógł nabyć tą piłkę. I jak masz kasę, jak najbardziej możesz. Ale co robić, jak nie, nie masz tej kasy? E, dobra, dochodzimy wreszcie do tych czterech sposobów. Po pierwsze, wejdź na grupę i zalajkuj. Zalajkuj różne aukcje, bo tam są nam zupełnie inne aukcje. E, są nam aukcje, teraz jest e, jakieś fajne prześcieradło, jest czterolistna koniczynka, e, są, e, jest capoeira, e, usługa e, nauczania capoeiry. Różne fajne rzeczy, także wejdź i zalajkuj. To jest pierwsza rzecz, którą za darmo możesz zrobić. Druga to licytacje. Nawet jeżeli nie masz kasy, to większość rzeczy zaczyna się czasem nawet poniżej ceny rynkowej. Także zalicytuj, aby zrobić ruch, aby podbić zainteresowanie, aby pokazać, że coś się tam dzieje. To szczególnie przy takiej małej grupie, która dopiero się rozwija, jest bardzo, bardzo e, istotne. Po trzecie, e, znajdź sobie, to jest takie bezpłatne, e, w, może nie do końca, ale nic ci nie kosztuje fizycznie kasy. Znajdź jakąś starą rzecz, najlepiej nową, która ci zalega e, w domu, e, już się nie cieszy, ale dalej jest atrakcyjna i ją po prostu tam wystaw. E, oczywiście mówimy, żeby to nie były jakieś gacie po tacie, e, czy, e, czy coś, co jest niefajne, ale jeżeli to ma jakąś ikrę, e, jakąś wartość sentymentalną może mieć dla kogoś, e, coś fajnego, wystaw na aukcję, włącz się w to, zaangażuj innych, żeby mogli wylicytować kasę na, na dzieci z Wenezueli.
To jest trzecia rzecz. No i czwarta, moim zdaniem w tym momencie najważniejsza, to w momencie, kiedy wchodzisz na grupę, tam jest z prawej strony na komputerze, masz opcję zaproś. Zaproś przynajmniej trzystu znajomych do tej grupy. Klikasz, to jest trzysta kliknięć, to, jest, to trzeba się trochę zaangażować i większość ludzi tego nie robi. Także jeżeli mogę Cię o to prosić, wchodzisz tam, zapraszasz ludzi i wtedy będziemy mieć niedługo tysiąc osób na naszej grupie, a potem oczywiście wiele tysięcy. Myślę, że zatrzymamy się na kilkudziesięciu tysiącach, jak nie więcej, zobaczymy, może będą setki tysięcy osób. I taką piłkę marki Adidas Roberta Lewandowskiego będziemy mogli zlicytować za większą kasę po prostu. A swoją drogą, według Forbesa Robert jest najbardziej wpływową osobowością w polskim internecie czy w polskich mediach, a na chyba ósmym miejscu jest jego małżonka, także warto, warto wylicytować piłkę podpisaną przez najbardziej wpływowego człowieka w Polsce. Myślę, że, że atrakcyjne to jest. W sekrecie powiem Ci, że mam jeszcze, mam jeszcze jedną piłkę. Kiedyś taką piłkę kupiłem z autografem innego światowego polskiego zawodnika z innej dyscypliny. Dzisiaj jeszcze nie powiem, jaka to jest piła, ale, ale to też, też fajna gratka. I myślę, że niedługo też się będą pojawiać inne takie ciekawe rzeczy. A... A, poczekaj, dobra. A... A ty też możesz do tego swoją cegiełkę dołożyć. Także podsumowując, wbijaj na grupę poniżej, po, po, polajkuj obecne posty, policytuj, podziałaj tam, zaproś znajomych tam po prawej stronie, przynajmniej trzystu, to jest trzysta kliknięć, to ciebie kosztuje kilka minut roboty, nudnej, żmudnej roboty, ale to tylko kilka minut, a, a możesz realnie pomóc właśnie Wenezueli, a potem Dominikanie. No i ciśnijmy. Wystaw coś, poszukaj czegoś w domu i działajmy. Także ja tutaj akurat dojeżdżam do biura. Zapraszam Cię po raz setny na grupę poniżej. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.